O pozostaniu wśród najlepszych polskich zespołów w spotkaniu z Górnikiem Zabrze muszą zdobyć komplet punktów.
Jesteśmy w takiej sytuacji, że faktycznie musimy w tym spotkaniu zdobyć 3 punkty. No, poprzednie mecze pokazały, że no, walka o utrzymanie będzie trwała do końca, no ale ten mecz praktycznie może zadecydować.
Zabrzanie, pomimo iż o pierwszoligowy byt mogą być spokojni, to do Olsztyna nie przyjechali bynajmniej po to, by po prostu pokopać w piłkę. Ostatnio niezbyt udane występy Górnika, a także chęć rezygnacji Jana Żurka ze stanowiska pierwszego trenera spowodowało, iż Zabrzanie ze stolicy Warmii i Mazur nie mieli zamiaru wyjechać na tarczy.
Na pewno w tym meczu dzisiejszym postaramy się grać na pełnych obrotach. No, ten mecz zapowiada się meczem walki. Stomil jest zdeterminowany, jest na dole tabeli. Wszystko na to wskazuje, że to będzie przy tych ciężkich warunkach, po wczorajszych o dużych opadach deszczu, zapowiada się mecz walki.
Obie drużyny do meczu przystąpiły w nieco zmienionych składach. W Stomilu trener Mieczysław Broniszewski dał szansę gry od pierwszych minut Tomaszowi Radziwonowi, który zaliczył udane występy w meczu pucharowym przeciwko Amice. Dodajmy, iż był to debiut młodego piłkarza. W zespole Górnika zabrakło pauzującego za 4 żółte kartoniki Mieczysława Agafona i kontuzjowanego Macieja Krzętowskiego. To 7. minuta meczu, akcja gospodarzy, czyli drużyny Stomilu Olsztyn. Faulowany był Bartosz Jurkowski. Rzut wolny wykonuje Marcin Szulik. No i bardzo udana interwencja bramkarza drużyny gości Andrzeja Bledzewskiego. 17. minuta. Zabawa pod własnym polem karnym drużyny Stomilu Olsztyn. Takie akcje często właśnie kończą się takimi błędami. I Michał Probierz oddał piłkę do Arkadiusza Matejko. Ten znalazł się prawie sam na sam z bramkarzem Stomilu Olsztyn, no ale Jarosław Bako wyszedł obronną ręką. A to już 20. minuta meczu. Jacek Hańko faulowany przez Rafała Kocybę. Do piłki podchodzi Rafał Szwed, no i wspaniały, bardzo mocny strzał i minimalnie nad poprzeczką. Popatrzmy jeszcze raz. Andrzej Bledzewski nie miałby nic do powiedzenia, gdyby ta piłka znalazła się w bramce. 28. minuta spotkania. Rafał Kocyba fauluje Rafała Szweda, a że zdążył już Kocyba zobaczyć wcześniej żółty kartonik, zobaczył go po raz drugi. No i sędzia Marek Olech pokazał tym samym czerwony kartonik. A więc od 28 minuty meczu Górnik Zabrze gra w dziesiątkę. A to 40. minuta spotkania. Zabrzanie tracą piłkę w środku pola.
Przejął ją Artur Januszewski. Jeszcze Januszewski, piłka odbija się od jednego z Zabrzan i Tomasz Radziwon zdecydował się na strzał, ale na posterunku Andrzej Bledzewski. I gdy pierwsza część spotkania zbliżała się do końca, akcja Stomilu Olsztyn. Rafał Szwed, wspaniałe dośrodkowanie i Aidas Preiksaitis strzela bramkę i Stomil Olsztyn prowadzi z Górnikiem Zabrze 1-0. Wspaniałe podanie Rafała Szweda. No i ma z czego cieszyć się Litwin Aidas Preiksaitis. Bramka tak zwana do szatni, no a to kierownik drużyny Górnika Zabrze, a wyżej to popularny Bobo Kaczmarek. A to już druga część spotkania, 46. minuta. Piotr Matys, który wszedł na początku drugiej części spotkania, ładnie zagrał do Jacka Hańki, ale ten pogubił się i nie wykorzystał tej wspaniałej akcji młodego napastnika Stomilu Olsztyn. 54. minuta. Aidas Preiksaitis podaje od razu piłkę do Tomasa Rameliego i Tomas Rameli tylko w swój wiadomy sposób nie trafia do bramki Andrzeja Bledzewskiego. A to 70. minuta meczu. Matys mija się z piłką. Tomasz Rameli sfaulowany przez Adama Kompałę w polu karnym. A że była to tak zwana nakładka, sędzia Marek Olech dyktuje rzut wolny w polu karnym. Do piłki podbiega Jacek Hańko, strzela, tu jeszcze próbują strzelać piłkarze Stomilu Olsztyn, aż czterokrotnie próbowali, ale nic tej akcji nie wyszło i cały czas Stomil Olsztyn prowadził z Górnikiem Zabrze 1-0. 81. minuta spotkania. Ponownie Aidas Preiksaitis oddaje piłkę do Piotra Matysa. Ten mija obrońcę Górnika Zabrze, wrzuca na pole karne, no ale tutaj dwóch piłkarzy Stomilu Olsztyn mija się z piłką i skończyło się tylko na strachu. A to 84. minuta meczu. Rzut rożny Grzegorz Lekki i 1-1. Wspaniała główka, wspaniale wykonany rzut rożny i pomimo iż Zabrzanie grają w 10, to zdobywają wyrównującą bramkę. 1-1, konsternacja na stadionie w Olsztynie, no a to Bartosz Jurkowski łapie się za głowę, no bo rzeczywiście przewagę przez całą drugą część spotkania Miała jedenastka Stomilu Olsztyn, a bramkę zdobywają Zabrzanie. A to już jedna z ostatnich akcji w tym spotkaniu. Atakują olsztynianie. 89. minuta meczu. Do piłki dobiega Krzysztof Kowalczyk i wspaniałym strzałem pokonuje Andrzeja Bledzewskiego. Ogromna radość na ławce rezerwowych Stomilu Olsztyn. No a tego chyba nie trzeba komentować. Jeszcze raz popatrzmy. Wspaniała akcja Stomilu Olsztyn. Jacek Hańko podaje piłkę do Krzysztofa Kowalczyka, ten od razu strzela i tu widzimy, że piłka odbija się rykoszetem od Kamila Kosowskiego, co zupełnie zmyliło Andrzeja Bledzewskiego. I takim wynikiem zakończyło się spotkanie. Stomil Olsztyn pokonuje Górnik Zabrze 2-1. Bako dziękuję niebiosom, a Jan Żurek najchętniej schowałby głowę w piasek.
No ja myślę, że tu pokazaliśmy charakter, że mimo wszystko a dało to tutaj ta 90. minuta jest naszym felernym, 405, 90. Tutaj wychodzą właśnie braki nasze, że jest to młoda drużyna i tego i szkoda i to jest najgorsze, że po takiej walecznym tutaj na tak ciężkim terenie i przegraliśmy to spotkanie.
Na pewno byliśmy zespołem, który przeważał przez całe spotkanie, mimo braku tego zawodnika. No musieliśmy uważać na kontry, które były w wykonaniu Górnika bardzo groźne. Zresztą Górnik jest wyspecjalizowany w prowadzeniu takiej gry. No wie pan, no szczęście było po naszej stronie. Bardzo się cieszymy, ale uważam, że mimo że była ogromna dramaturgia, to jednak Stomil wygrał zasłużenie.
Tak więc 3 punkty zostają w Olsztynie i jak na razie Szekspir niestraszny drużynie z Warmii i Mazur.